Cześć, witajcie, to ja, Nietykalny Strzelec. Widzimy się w dosyć nietypowym momencie, gdyż musimy radzić sobie jak musimy. Jednym słowem, na telefonie. <laughs> Niestety dźwięku wam nie pokażę z gry, gdyż, kurne, jak to nazwać? Nie da się nagrywać dźwięku i tego, znaczy da się, ale po prostu mój głos nie jest słyszalny dobrze. I nie wiem czemu, po prostu jakby jest wybór albo dźwięk z gry, albo same głos ludzki. Nie wiem czemu tak jest, albo to może jest źle zbalansowane, nie wiem. Propos, ja tu mówię, to potrwa do 2 listopada max, chociaż może w międzyczasie coś mi się uda wam przesłać na YouTube'a z ogółem z PS-a, ale nie wiem. Ale taka informacja, nie? Tutaj mówię, może mi się coś uda. Aha, zanim zapomnę. Osoba, jeżeli tu ogląda, jeżeli ta osoba ogląda tutaj, jest na widowni w tej chwili, informuję ją, że niech se publikuje kurwa co chce. Ja mam to w dupie, bo mi życia bardziej nie zjebie. Czy ona ma nagie zdjęcia, czy co, mnie to chuj obchodzi. Ale niech se publikuje co chce, ja tam nie będę nic przelewał. A może to jest fake, ale ja to dla wiadomości mówię. Dobra, nie wiem, jakąś grę tutaj wyczaiłem. Znaczy wyczaiłem już ostatnio. Coś było, aby użyć. Musimy sobie poradzić, no niestety, no sobie poradzę. Uuu, co to jest za opcja, to mi się oświetla. Uuu. Ja mogę czas sobie przesunąć, fajnie. Chodzi o nagrywarkę. <laughs> Zdrajający, dlaczego tak potraktowaliście swojego kapitana na szczęście. Złożony sztorm, ale ten wydany. Wskazówki, weź potrzebne rzeczy na stado, przejmij. Śledź misję. Uuu, pora się zmieniła dnia. To jest survival, jakby ktoś nie pytał. Jest po polsku, dziwo, to mnie dziwi w cholerę. Co tu trzeba zrobić? Znajdź nóż z narzędzia. Aha, znajdź nóż miedzi, znajdź solidne, krótkie... Co? Spodnie czy co? <laughs> Znajdź butelkę wody. No niestety nie mogę dźwięku nagrywać. To jest to? Nie ciebie, ty durna pało. Muszę się nauczyć, jak to się robi tutaj. Wygląda gra solidnie, bo naprawdę nie jeden survival już gram na telefonie, ale gra wygląda solidnie. Ja bym jeszcze zrobił tak inaczej, może sobie wezmę. O, zrobiłem sobie inaczej teraz, nie wiem czy słyszeliście mój dźwięk przez tą chwilę. Wziąłem na maksa sobie jasność w telefonie.
Co tu jest ognisko jakieś, ale to mnie nie obchodzi. Znajdź nóż. Samouczek, znajdź nóż z miedzi, ale to jest też coś do tego, ale tu chyba jest do siania, nie? Zobaczymy, taki kurde długi film nie będziemy robić, a tutaj muszę jakoś sobie radzić. Co ja tu uprzątnąłem tu coś? Zając, daję psukę. Żartuję. Muszę poprzeszukiwać, bo znajdź piszę. Gra wygląda solidnie, niestety jest wymagane połączenie z internetem, spierdalaj gościu, kurwiony. Myślałem, że mnie chce zajebać. Nie wiem co... Aha, ja naprawiam to. Bezpłatne naprawienie, no to mi pasuje, kurdkie coś. Bo nie ukrywam, dużo gier ma to do siebie, że musisz kurde płacić za to jakoś, albo nie wiem, a tu coś jest, może w tym to będzie. Znajdź pisze, znajdź, znajdź. Tam widzę już ktoś na czerwono się podświetla, to jest niedobrze. Ale to jest samouczek, kurde, który oczywiście jest niedopracowany, bo jakże. Tu coś mamy, tu mamy żarcie i poidło, dobra, to tam ich chuj wali. A to jest schowek jakiś. A w tym będzie? Czekajcie, zaraz zobaczę w skrzyni, czy tu nie ma, bo ja tą skrzynię naprawiłem. Co na tą grę mogę zaliczyć na plus? Na pewno przejrzystość interfejsu. Tu zaraz zobaczę jeszcze tu, bo nie dużo gier ma to, że interfejs jest zjebany. Jeszcze jest jedna gra survivalowa, ale ona już mniej fajna jest, ze względu na to, że twórcy obiecują tam, a nic nie dodają takiego. Jest nóż z miedzi. Czekaj, mogę przenosić normalnie itemy, to mi pasuje. Co tu mamy? Ja pierdzielę, spodnie, tak, to pewnie tam są zaznaczone, że spodnie. Tu mamy, a to co to jest, kurwa? Pełna butelka to jest woda, wybaczcie, bo mi tu zasłaniał wskaźnik nagrywania. Może go przesunę sobie, kurde, tutaj. To jest woda, ta? Muszę to przeczytać. Pełna butelka, zapas wody, dobra. Wybaczcie, no <laughs> mi zasłaniał. Ta, ale jeszcze bym przejrzał sobie tutaj zaraz tamtą skrzyneczkę. Ten ma misję kolejną jakąś. Wróć do żeglarza. To jest samouczek cały czas. Okej, ale fajna gra, nawet powiem na razie, bo to dopóki nie wejdziesz na inny rejon, bo ci punkty energii będzie zabierać, no. Nie wiem, może nagram kilka odcinków, zobaczymy z tej gry. No tak muszę jakoś radzić, no niestety. Łejeju, dali. No niestety, musimy sobie jakoś poradzić, kurde, przez ten czas. Internet jest zrąbany, no przeciążone tak sieci są, Wi-Fi mi się skończyło. Ale co mi się podoba, że to są inni NPC, nie jestem sam całkiem, ale tu chcę zobaczyć co jest. Zaraz tam pogadam, kurwa cioto. A patrz, to zaraz też biorę. Ze względu na to, Znając życie, to jest do bandaża jakieś. Ta lina będzie potrzebna do kraftowania narzędzi. Cioto, co tam masz do mnie? Ukończ. Aha, odebrać. Uuu, skrzynię odbiór. Stuknij, aby otworzyć skrzynkę. Ale widzę, że ja mam za mały ekran do tego, tu jest tablet potrzebny do tej gry w chuj, nie? Weź, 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 weź. Dobra. Uuu. Oczywiście odbierz. Odebrano. Co to jest? Tkanina z trzciny. Tak, to na ubrania będzie na bank. Skrzynia odbiorcza. Weź. Widać, że gra jest na mikro... Aha, nie ma miejsca, dobra. Że gra jest na mikrotransakcje nastawiona, ale... Przyjmij wskazówki, aby gotować... Aby gotować nad ogniskiem, musisz zdobyć mięso i bambus. Wrócić do Grzegorza. Przyjmij. Dobra, czyli to oznacza, że... A czemu się zadanie tu nie wyświetla? Czemu kilka zadań? Śledź misję, samouczek, śledź. Dobra. Przyrządź gotowane mięso. Dobrze, tylko że kurna ma właśnie jak on gadał, że mięso przyrządzić, to trzeba mieć zająca, by trzeba było zabić. Fajnie mi się tu podoba, że musisz samemu myśleć, nie masz wprost powiedziane, co masz, jak zrobić. Tu co było? A no tak, tu jest ten, ale nic nie mam. Kurde, muszę znaleźć coś, żeby posiać, bo nie przeżyję. Tu jest do wody, to już mi pasuje, bo dużo gier wymaga to, że muszę samemu robić. Mięso, a ja miałem mięso gdzieś? Nie, co to jest? Bambusowa gałąź. To nie mięso, mięso miałem, ale bambusowej gałązi nie miałem. Jak tu się ekwipunek bierze? Czy kurwa muszę losowo? Tu jest bambus. Tak, dobrze, tą siekierę wziąłem. Wyposażenie jest pełne, torba. Aha, bo ja to plecaka nie mam, ale to bym mógł już sobie założyć. Tak, i już mam miejsce. To też jest coś? Tak. No i gra mi się podoba nawet na razie. Zobaczymy, jak to będzie na długą metę, bo to jest gra online, to mi się też podoba. Dlaczego? Zasoby będą nam się odnawiać, a nie jak to na innych survivalach bywa. Zając mi się podświetla. Aha, tu jest dojebać skurwiela? Nie, bo to jest tam <laughs> niepotrzebne nam w tej chwili. Bambusa mam. Ile zdobyłem w ogóle to bambusa? 3, dobra. Stwórz. Jedną minutę. Tworzymy więcej? Tak, zaraz stwórzmy tam te 3, niech się tworzy. A my przez ten czas, i tak tu mamy dużo rzeczy. Wiecie, co na plus może w tej grze zaliczyć? To, że tu dostajemy takie rzeczy jak to na wodę, na początku od razu. Stwórz, pełna butelka, stwórz.
Aha, miałem pustą butelkę, dobra, niech stworzy się. Że dostajemy od razu potrzebne rzeczy. Bo ja zauważyłem, że dużo gier survivalów, dużo, nie ma takiego czegoś, musisz samemu stworzyć to i tamto. A ja tu dostaję od razu. Czekajcie, bo gdzieś widziałem wodę, kurna, nie? Tak. Jest też do posiania, to zaraz siejemy. Ej, tu jest schowek rzeczywiście, to bym zostawił, kurna, bo szkoda mi tego. To też, żeby mieć miejsce. Wiem, że będę miał zaraz jakąś misję. Aha, tu tylko żarcie można, dobra. Misję, że będę musiał stworzyć ubrania. To jest podstawa. Podoba mi się, że tu dostajemy dużo rzeczy od razu, nie? Jest naprawdę... Ej, nie mam... Aha, coś pisze, że muszę... Ja mam to, ale żeby to zrobić, to co muszę... Trzcina cukrowa, bo ja to mam przy sobie chyba, nie? To jest to, nie to? To. Tylko że to podejrzewam, trzcina cukrowa. Tak mi się tu robi to mięso, że to muszę przez jakiś młyn przedpierdolić, żeby to móc posiać. Ale ja sobie zaraz to naprawię, bo noc będzie zaraz, podejrzewam. Jakiegoś wroga tam widzę. Ciekawe, tu się głód pokazuje. Chyba że nie ma takiego czegoś. To było fajnie. Tu mówię, tu już na tej grze mogę zaliczyć na plus na razie, że potrzebne rzeczy są na samym początku, typu skrzynie, nie skrzynie, bo dużo gier naprawdę wymaga stworzenia przez takich rzeczy. Tu są bambusy? Bambusowa gałąź. Dobra, dawaj. Tu to jest trzcina, nasiona trzciny, dobra, nasiona tu. Łódź? Noego? <laughs> Ej, nie, no to wygląda jak łódź, bo jesteśmy piratami, kurna. Tak, to jesteśmy piratami. Aha, no, standardowa rzecz w każdym survivalu. Tratwa, nigdzie nie płynę. Bynajmniej nie teraz. Tutaj, kurna, stwórz. Tak, teraz mogę. Ale czemu nie mogę? Jednej rzeczy mnie ciekawi, czemu ja tego nie... Aha, teraz mi wyszło dopiero. Co to jest? Do ręki to wziąłem, czy co, kurwa? To... Aha, dobra. No to mogę wziąć do ręki w sumie. Jak to wygląda? Aha, tu mi się świetla, dobra. Rośnie, niech se rośnie, droga. Co on pisze? Co on do mnie gadał, cieciu? Dobra. Wybaczcie, że bez dźwięku, ale no niestety musimy sobie radzić, radzimy. Dobra. No kurwa, kolejny plus. On se stoi przy tym ognisku. Widać, że mogę mu questa oddać. No to jest coś pięknego. Możliwe, że z grą się zaprzyjaźnię. Aha, on odebrał już. Ulepsz. Ej, można ulepszać? Zajebiście. On odebrał to mięso? Ej, kurwa. Chuju. Dawaj. <laughs> Ej, nie, czekaj, bo ja tego nie mam. Tu są misje. Uuu, dwóch piratów mam?
Dobra, to jest ognisko. To nie, no wszystko pięknie, to pasuje takie rzecz. I dużo plus, że ma po polsku to wszystko. Ukończ. Skrzynka. Dobra. Weź, weź, weź. Okej. Dawaj kolejnego questa. Motykę dostanę chyba. Młot z wapienia. Aha, młot. Wolny i ciężki, ale jak przyda do miękkie. Obrażenia. Obrażenia ma potężne. Wykonaj zwykłą siekierę, zdobądź bambusową gałąź, wykonaj zwykły kilof, znajdź wapień, wróć do żeglarza. Dobra. Ale my to zrobimy w kolejnym odcineczku z tej gry. Tak jak potwierdzam kolejny odcinek, zobaczymy, co to będzie. Chociaż podejrzewam, i tak to będzie dziadostwo za jakiś czas. Ale naprawdę, gra ma polski język, to jest zajebiste. To mi się podoba od razu. Wiem, że będzie na tym filmie mała oglądalność, ale no muszę jakoś radzić se z powodów innych rzeczy. Uuu, do zobaczenia i cześć. Zobaczymy, co będzie dalej, pa. Uuu, zrzut ekranu tu sobie mogę zrobić, jak nagrywam, nie wiedziałem. Pa. Kurna, ej.